Dla niektórych to utarte frazesy, dla innych słowa dające bądź nie sukces w baskecie. Mecze w tej dyscyplinie sportu wygrywa się lub przegrywa postawą w obronie. Przykład, jak powinno się grać w defensywie, dali w weekend koszykarze Rafała Kalwasińskiego. Zespół Śląska wręcz wybił z głowy rywalom koszykówkę. Po takim knockdownie team spod Wawelu może się długo nie podnieść. W pierwszej kolejce krakowianie zdobyli aż 110 punktów przeciwko wrocławianom, zdołali rzucić 37, a więc nieco ponad 9 na kwartę. Dobrze w ataku AZS zagrał tylko w pierwszych 10 minutach, po których przegrywał minimalnie 15-16. Kolejne części spotkania to pełna dominacja Dolnoślązaków i zasłużone prawie 30-punktowe zwycięstwo. Ten mecz Śląsk wygrał jako zespół. Indywidualnie należałoby więc wyróżnić tych wszystkich, którzy pojawili się na parkiecie. Ponownie najskuteczniejszym zawodnikiem drużyny był Radosław Hyży, tym razem był reprezentant Polski, zdobył 17 punktów. Za tydzień wrocławian czeka mecz w Kosynierce ze Skierniewicami.